Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Z Bańki. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję Wam za olbrzymie wsparcie, bo to naprawdę dla mnie jest niezwykle istotne. Przyznam się Państwu, że zrobiło mi się wczoraj bardzo przykro po tym, kiedy pan minister Tomasz Siemoniak no, po prostu okazało się, że kłamie i manipuluje. Tak, pan minister Tomasz Siemoniak manipuluje i kłamie. Wczoraj w programie Radia Rebeliant były między innymi pytania do pana ministra Siemoniaka. I jedno z pytań dotyczyło mnie. Zresztą tam były szokujące tezy, które <laughs> były wygłaszane. Pan minister Siemoniak w zasadzie powiedział nam wszystkim, że nie będzie likwidowane CBA. Wiecie, to jest zupełnie co innego niż mówił pan premier Tusk. I zupełnie co innego niż nam wszystkim obiecywano, nam wszystkim się tłumaczy. No, wiecie Państwo, jestem człowiekiem, który rzeczywiście mocno ucierpiał od tej formacji. Broń Boże, ja nie uzurpuję sobie jakiegoś prawa do tego, że właśnie, że mnie CBA skrzywdziło, to CBA musi być zlikwidowane. No sami Państwo widzicie, ile się nagromadziło tych wszystkich przestępstw. Wiecie Państwo, no, zostałem przez ludzi pana ministra Bodnara zakwalifikowany do tych 31 osób, o których pan minister Bodnar mówił, że Pegasus z pewnością był stosowany bezprawnie. Tak, no rzeczywiście, że okazało się, że miałem dwa Pegasusy, a prawdopodobnie trzy, że prześladowano mnie tymi działaniami różnymi operacyjnymi, tak jak oni nazywają, od 7 listopada 2017 roku do 23 roku do końca. Praktycznie. Także wiecie Państwo, no to bardzo długo te działania, które miałyby się toczyć przeciwko mnie, no wiecie Państwo, już dawno powinny być albo nie wiem, już gdzieś zakończone, albo powinny się skończyć jakimiś działaniami prokuratury. No to jedno śledztwo prokuratury, które zostało wszczęte w odwecie za to, że ja zawiadomiłem prokuraturę o bezprawnych działaniach CBA, zostało wszczęte 2 tygodnie po tym, <laughs> kiedy nastąpiło moje zawiadomienie. I to zrobili ci sami ludzie, którzy występowali w tym śledztwie, gdzie byłem osobą poszkodowaną. Wiecie Państwo, usiłowano ze mnie kpić, usiłowano robić ze mnie wariata. Piotr Nisztor w swoim programie w telewizji Republika w 2017 roku ogłosił, powiedział, że będzie w Warszawie wojna gangów i że ja jestem agentem CBA i że działam w grupach przestępczych, że łamię prawo i że ukradłem 15 milionów z funduszu operacyjnego CBA. Te bzdury opowiadał również pan redaktor Gadowski. Wiecie Państwo, dopisano mnie <laughs> do grupy przebierańców. Razem z tą grupą mnie aresztowano, taka wyjątkowa perfidia, i po 3 tygodniach mnie z tej grupy wypisano, tylko zrobiono to dla takiego celu medialnego, prawda, żeby można było usprawiedliwić te działania. Bo de facto ja tę grupę pomogłem przyprowadzić na ławę oskarżonych i tak jak Państwo widzicie, chociażby ta kwestia związana z tym funduszem CBA okazała się bzdurą. Nikt mnie za to nie przeprosił. Z Pegasusów też kpiono, kiedy mówiłem, że jesteśmy śledzeni, prześladowani. Zgłaszałem sprawy do prokuratury o tym, że różnego rodzaju informacje są, nawet ściśle tajne, umieszczone na różnych kontach. Nikt nie sprawdzał tych kont na mediach społecznościowych. Atakowano mnie, moją rodzinę, moich znajomych. Sprawy były umarzane. Wyszedł później rzecznik Kamińskiego i Wąsika, powiedział, że ja nigdy nie miałem nic wspólnego ze służbami specjalnymi i dlatego tak zawsze Janek w programach, które robimy, mówi o mnie, że jestem były współpracownik wywiadu i CBA. Po to, żeby pana Żaryna przypomnieć, prawda, że jest kłamcą. Spodziewałem się różnych rzeczy, naprawdę, ale tego, że pan Siemoniak tak się zachowa, to się nie spodziewałem. Rzeczywiście W listopadzie ubiegłego roku nastąpiła ta historia, którą Państwu pokazywaliśmy z tą paczką od redaktora Tomasza Wiejskiego. Redaktor Tomasz Wiejski wysłał do mnie i do Janka jakieś takie spożywcze rzeczy z Kaszub. My się bardzo lubimy. Tomek naprawdę jest bardzo, bardzo porządny człowiek. Chciał nam zrobić taką przyjemność. Te rzeczy doszły do Janka, do mnie ta paczka nie doszła. Ja dowiedziałem się od wiewiórek, że mam założoną kontrolę operacyjną. Tak. I wiecie Państwo, nagrałem wcześniej, już zacząłem sobie żartować, nagrałem wcześniej taki film, Państwo pewnie go widzieli, o tym pani Agnieszki Kwiatkowskiej-Górniak, czyli szefowej CBA, że smacznego odnośnie paczki, że zabraliście moją paczkę. I po tym dostaliśmy pismo, że paczka zginęła. Paczki nie ma. Wiecie Państwo, później okazuje się, że kolejnego dnia, w piątek, kiedy byłem na spotkaniu w jakiejś odległości może 2 kilometrów od domu, czyli byłem w takiej galerii w Łomiankach, tam miałem obserwację. Tak. Rzeczywiście, powiem Państwu, ta obserwacja jest tak mało profesjonalna. Porobiłem zdjęcia, nawet ta osoba, która ze mną była, <laughs> bardzo się dziwiła, no bo ci ludzie zachowywali się tak nachalnie, tak dziwnie. I wiecie Państwo, jak wróciłem do domu, to zastałem pod domem przy furtce paczkę. No, wiecie Państwo, no to tę paczkę, którą wysłał redaktor Wiejski. Zrobiłem zdjęcie tej paczki, wziąłem to zdjęcie, wysłałem do redaktora Wiejskiego, zadzwoniłem do Janka Pińskiego. No i oczywiście już na pierwszy rzut oka widać było, że ta paczka jest przepakowywana, inaczej na deszczu rozmoczona, taka stała pod furtką. Nie dotykałem do tej paczki. Zadzwoniłem na policję w Łomiankach i mówię do tego pana dyżurnego: panie dyżurny, tutaj jest jakaś zaginiona paczka, tłumaczę, jak to wygląda. Nie chciałem alarmować kontrterrorystów, bo spodziewałem się, że tam nie ma jakiejś bomby, natomiast mogą być jakieś rzeczy, które mogą służyć do prowokacji przeciwko mnie. Albo, wiecie, no ja mam bardzo ważny problem z płucami, mam postępujące zwłóknienie płuc i w sumie no, wystarczy Zarazić mnie jakąś bakterią, którą w innym stanie zdrowia w zasadzie każdy człowiek sobie zwalcza bardzo łatwo. U mnie może być kłopot. No jest kłopot, żeby mi wszczepić ten kardiowerter, bo lekarze mówią, że ostrożnie jeszcze, bo nie chcą mnie czymś zakazić. No, stosuję się do tych ich poleceń. Nigdy przesadnie o zdrowie nie dbałem. No niestety teraz z tym zdrowiem mam kłopot. I właśnie po tych też ostrzeżeniach, między innymi dlatego, no tak z tą paczką zrobiłem. No policjant zachował się dziwnie, policjant kazał mi wziąć tą paczkę i się nie wygłupiać. Wiedziałem, że ja tej paczki nie wezmę. No, w sumie żeśmy sobie tylko powiedzieli jakieś tam zdania. Wie Państwo, już nawet wobec tego policjanta żadnej konsekwencji nie chciałem wyciągać. Spodziewałem się, że jeżeli komuś by pożyczono paczkę w innym miejscu, czy gdzieś, nie wiem, pod drzwi, czy na przystanku, czy gdzieś, byłyby z tego wielkie awantury. Moim błędem, ale tak naprawdę ja się cieszę, że to zrobiłem, było to, że dokładnie opisałem okoliczności, bo ja nie chciałem wzywania służb. No, szanowni Państwo, rozumiem, co to znaczy. Nie spodziewałem się, żeby po tych wszystkich rzeczach medialnych, o których wcześniej ja Państwu mówię, ktoś tam podłożył bombę i co? Nagle te chłopaki z tego kontrterroru mają się zwijać, przyjechać po paczkę, która była przepakowywana, prawda? Wystarczy policjant, czy policja, która przyjdzie, tą paczkę zabezpieczy. Nikt tego nie zrobił. Ta paczka leżała tutaj pod tą furtką do następnego dnia. No oczywiście zaczęły się różnego rodzaju telefony, różnego rodzaju działania. I wiecie Państwo, przeglądanie monitoringu. I co się okazało? Że na monitoringu, dokładnie wtedy, kiedy ja miałem tą obserwację tutaj w tej galerii w Łomiankach, są wszystkie zdjęcia, przyjechał jakiś człowiek takim małym niebieskim elektrycznym samochodem, jest wizerunek tego człowieka, jest numer rejestracyjny tego samochodu i ten człowiek zachował się niezwykle dziwnie, bo ten człowiek spojrzał na kamery, wyszedł, zasłonił domofon, bo to ewidentnie to zrobił, to widać na tym filmiku, zasłonił domofon i założył jakąś torbę na ramię i koniecznie musiał i poszedł do bagażnika, założył rękawiczki, tam dosyć długo, długo przy tym wszystkim majstrował, wziął tę paczkę w rękawiczkach i podrzucił ją w tym miejscu, gdzie należało. No, przyznacie Państwo, że okoliczności niezwykle dziwne. Wiecie Państwo, ta torba na ramieniu, która była, spodziewam się, że on filmował też tą czynność. Po prostu tak, no. Bo być może jeżeli była założona ta kontrola operacyjna, to oni muszą filmować, no nie mogą ukraść takiej paczki. I wiecie Państwo, I ja po tym zgłosiłem sprawę do Prokuratury Krajowej, do tej samej, która prowadzi, do tego prokuratora, która prowadzi śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień, no i trzeba powiedzieć, no, dręczenia mnie, torturowania przez tyle lat i Pegasusami, i innymi, i mojej rodziny, i innymi tutaj działaniami, no ale także przekroczenia uprawnień w inny sposób przez funkcjonariuszy. I tam złożyłem to zawiadomienie. I nagle się okazało, że w Radiu Rebeliant pan minister Siemoniak zaczął mówić, że, to znaczy zaczął ze mnie kpić. Zaczął mówić, że paczka, <laughs> a chyba tak, jakaś tam żywnościowa paczka, ten pan ma jakieś, prawda, obsesję, że go śledzi kilkunastu ludzi. Szanowni Państwo, ja pokazałem wam ileś zdjęć. Ja na pewno dużo dłużej niż pan Siemoniak, jak to mówią w służbach, gadający do lampki. Tak, to chodzi o to, że pan Siemoniak kiedyś nie zorientował się w jednej z restauracji już po aferze tej słynnej podsłuchowej. Okazało się, że był też nagrany jego ludzie. Tak, dopiero później SKW mu wytłumaczyło, to wtedy, kiedy jeszcze był ministrem obrony narodowej. Tak, to tak było. I pan minister Siemoniak zaczął mnie dezawuować, że ja mogę przecież zgłosić do prokuratury to. Nie wiadomo, o co jest problem, skoro ja nie zgłosiłem. Ogólnie pokazał taki mój wizerunek, że po pierwsze nic się nie dzieje, ja sobie coś wymyślam, a po drugie tego nie zgłosiłem, tego nie zrobiłem. Ja to zrobiłem, to trwa 2 miesiące i ja cały czas żądam, ja nie tylko proszę, ale żądam, bo są wizerunki tych ludzi i tych, którzy mnie inwigilowali w tej galerii. Ja tych wizerunków mam dużo, Janek też, tych ludzi. Nigdy nie zaprzeczono, że to są funkcjonariusze. I tego człowieka, który pożyczył tę paczkę, bo on jest filmowany. Jest numer rejestracyjny, jest wizerunek tego człowieka. Nikt nie ustala tego człowieka, kto to jest i dlaczego paczkę, która ma status zaginionej, on nagle przywozi i podrzuca pod bramę. Prawda? No przyznacie Państwo, że taką sprawę należałoby wyjaśnić. Przypomnę Państwu tylko, że w 2020 roku, niedługo przed moim drugim aresztowaniem, Sąd Okręgowy w Warszawie po przedstawieniu przeze mnie i przez Janka dowodów dotyczących działania właśnie między innymi gangu przebierańców, dziwnych śmierci tam i różnych innych działań, powiązania tego gangu z Wąsikiem i Kamińskim, tak, bo tam byli funkcjonariusze, których wymieniliśmy, pokazaliśmy nawet notatkę, która znajduje się w ABW, że ci ludzie będą tworzyli tak zwaną AON, Agencję Obrony Narodowej jakąś.
A proszę, ABN, Agencję Bezpieczeństwa Narodowego. Czyli gang przebierańców miał tworzyć jakąś taką czapę nad służbami, w której byli prawdziwi funkcjonariusze. Pokazaliśmy to i po tych wszystkich materiałach Sąd Okręgowy w Warszawie napisał do komendanta głównego policji taki wniosek, żeby objąć nas ochroną ze względu na zagrożenie dla życia i zdrowia. Tam było dużo materiałów, ja nie mogę Państwu wszystkich mówić. Sprawa nie ma charakteru jawnego. I taką obronę, taką ochronę Kamiński z Wąsikiem chcieli nam przyznać. Oni, to znaczy chcieli nas wyłączyć i chcieli przyznać nam taką ochronę 24-godzinną, nawet ze zmianą tożsamości. Ani Janek, ani ja się nie zgodziliśmy. Zgodziliśmy się tylko na ochronę taką, że ewentualnie policja będzie miała jakieś tutaj wzmożone patrole i otrzymaliśmy jakieś numery telefonów do ludzi, którzy tym się zajmują. To tak to wyglądało. Zresztą ja podczas tego, kiedy byłem objęty ochroną, zostałem aresztowany później jeszcze. I wiecie Państwo, i to co zrobił minister Siemoniak, przykro, że stosował te same metody, które stosowało do mnie CBA i Wąsik z Kamińskim, bo też się siłowali wydrwiwać, kpić, tak samo jak było z Pegasusem, okazało się z tymi innymi rzeczami, z funduszem operacyjnym. Albo wmawiać, albo kpić. Zrobił to sam pan Siemoniak. Zrobił pan Siemoniak w obronie CBA, w obronie pani Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak, gdzie wcześniej w tym programie mówił jakieś banialuki pod tytułem, że trzeba wziąć ludzi z wewnątrz służb, a pani Agnieszka Gurdak-Kwiatkowska dlatego została szefową CBA, bo oni sprawdzili, ona posługiwała się Pegasusem, ale wynikało z tego, że robiła to jakoś niezwykle łagodnie, rozumiecie? Czyli tak jak, czyli posługiwała się urządzeniem, które w Polsce nie miało prawa działać, dokonywała przestępstwa, ale łagodnie. I ona później rozmawiała z państwem Brejzami i państwo Brejzowie ją legitymizowali i dlatego pan minister Siemoniak tę panią zrobił szefową CBA. Pan Siemoniak mówił kolejne jakieś dyrdymały o tym, że dlaczego skoro CBA ma być likwidowane, dlaczego kupuje 3000 telefonów i dlaczego angażuje nowych ludzi jeszcze. On zaczął tłumaczyć, że no przecież no jak ci ludzie przejdą do policji, no to też już muszą mieć te telefony, prawda? Pomyślcie, 3000 telefonów i ludzi w CBA zatrudnionych tam około 1000, ponad 1000. Muszą koniecznie to kupić i angażować tych ludzi nowych, przyjmować nowych. Ludzi, którzy nie zostali rozliczeni jeszcze z tej swojej działalności.
Wiecie, ja myślałem, że pan Siemoniak to jest tylko człowiek, który no, chce dobrze, ale tutaj ci ludzie ze służb no po prostu nim manipulują. A tutaj okazuje się, że źle, no skoro pan Siemoniak potrafi w taki sposób manipulować i kłamać, bo to jest kłamstwo, to co pan powiedział, panie ministrze, mój mecenas przygotowuje dla pana pismo i pan musi przeprosić, jeżeli nie, to pójdziemy do sądu, spotkamy się w sądzie. Tak, tak nie będzie pan robił, nie ma takiej możliwości. I wiecie państwo, ja no nie spodziewałem się, że już ze strony tej władzy to mnie spotka, że <laughs> tak będzie, ale zrobił coś dużo gorszego. Wiecie co zrobił Siemoniak? Siemoniak, tak jak Kamiński z Wąsikiem, rękami Nisztora, wtedy, kiedy powiedziano o tym, że ja jestem człowiekiem z CBA, czy współpracującym z CBA i ukradłem 15 milionów złotych, to ja wtedy uczestniczyłem w operacji specjalnej przeciwko takiemu bardzo groźnemu człowiekowi Jakubowi K. To był człowiek, który po Polsce poruszał się z bronią maszynową i granatami. Człowiek, który był w takiej grupie przestępczej, która atakowała inne grupy przestępcze, porywała członków tych grup. I rozbroił nawet dwóch policjantów przed agencją towarzyską na Żoliborzu, zabrał im broń, później do trzeciego strzelał, ale tak po prostu ukląkł sobie, wyszedł i strzelał mu nad głową. Rzeczywiście policji grał na nosie i później był zdesperowany, bo twierdził, że policja będzie chciała go zabić. Podpalił, rzucał granaty do takiego człowieka z tej mafii paliwowej, którego zawerbowałem, podpalał samochody, kilka samochodów na ulicy Chorągwi Pancernej w Warszawie. Niebezpieczny człowiek. I my żeśmy go ściągali z miasta, bo policja miała duży kłopot, my żeśmy znaleźli kontakt z tym człowiekiem i mieliśmy go doprowadzić na ulicę Poleczki w Warszawie. On sam już się chciał zgłosić, bo miał gwarancję, że będzie żył. Tam była cała legenda. Kiedyś Państwu o tym opowiem. I w tym czasie zostałem zdekonspirowany, czyli my tam występowaliśmy jako Żołnierze, funkcjonariusze SKW pod tak zwaną fałszywą flagą, bo on by się w życiu CBA nie chciał poddać. Powiedziano, że CBA i powiedziano, że 15 milionów, rozumiecie? To był wyrok na mnie i na moją rodzinę. Nie dość, że nie jest tak, jak mówimy, no bo to jest jasne, no to jeszcze ma 15 milionów. I teraz Siemoniak zrobił podobnie, bo Siemoniak wyrysował taką tarczę strzelniczą na mnie, na redaktorze Wiejskim, na Janku Pińskim. To znaczy tak powiadać, róbcie z nimi co chcecie. To są oszołomy. To są oszołomy i w tej chwili, zobaczycie Państwo, pan minister Bodnar będzie mówił o tych 600 sprawach, które niewątpliwie powinny być jeszcze raz procedowane. Spodziewam się, myślałem, że tych spraw, przynajmniej które u mnie były no, w taki ewidentny sposób skręcane, robione politycznie, te dręczenia mnie, kopania, gdzie pani prokurator nie zabezpieczała monitoringu, gdzie przez rok nie dawała mi kontaktu z rodziną żadnego, fałszowała świadectwa zdrowia, czy wcześniej, kiedy nakłaniano mnie do składania fałszywych zeznań, bo tego jest dużo, dużo. Ja składałem te sprawy, to wiecie co, ja już teraz wiem, że te sprawy pewnie nie będą ujęte przez pana ministra Bodnara, bo Siemoniak powiedział, nie, tu róbcie, to oszołom jest. Róbcie, co chcecie, rozumiecie? I to jest rzeczywiście, a dlaczego? Bo mówimy prawdę. Ostrzegaliśmy przed tym, co się działo i co się może dziać w związku z mianowaniem pana generała Huni na ambasadora w Izraelu. Tak, to żeśmy się narazili. Mówiliśmy o tym wcześniej. To, że podłapał to zdrajca Schmidt, to jest mi wszystko jedno i pan jest zdrajcą, panie Schmidt, i pan się tutaj do tego przyłącza. Ja nie chcę pana obrony, ani nie chcę pana tutaj działań, bo to jest, szanowni państwo, tylko po to, żeby nie można było pana Huni odwołać. Bo skoro już rosyjskie służby o tym mówią, no to nie można tego zrobić. To dlatego to jest ich takie działanie osłonowe. Mówiliśmy o wielu innych rzeczach, bo pan Siemoniak już kłamał wcześniej. Bo zobaczcie, pan Siemoniak ma olbrzymi problem z tym, że wypuścili Romanowskiego. Mimo tego pan od 6 grudnia było wiadomo, że Romanowski jest już na Węgrzech. A Pan Siemoniak kazał wszczynać wszystkie działania policji. To, co mówiliśmy, robił cyrk. Robił cyrk, żeby zakryć tą swoją nieudolność. Więcej wchodzono, przeszukiwano jakieś klasztory. To jest prowokacja, to jest niepotrzebne. Ja nie jestem osobą wierzącą, ale skoro było wiadomo, że Romanowski jest na Węgrzech, służby specjalne o tym wiedziały, on tego nie może temu zaprzeczyć, to po co było to robić? Po co było przed nami wszystkimi udawać, że policja jeździ, szuka, robi? Zresztą powiedział o tym w programie pana Piaseckiego pan komendant główny policji Marek Boroń. Tak. Bardzo porządny człowiek powiedział, że no oni wiedzieli już, no, co się dzieje. I później Siemoniak w którymś z wywiadów w taki no, brzydki sposób zdezawuował pana Boronia, swego podwładnego. No nie myślałem, że pójdzie tak dalej. Nie. I tutaj po tym wywiadzie, o którym mówimy, gdzie zachował się naprawdę tak bardzo nieelegancko, no ja między innymi zwracam się do Państwa. I pamiętajcie, że musimy się bardzo mocno zastanowić na wiosnę, czy nie wyjść i nie zaprotestować przeciwko temu wszystkiemu. Przeciwko tej obłudzie Hołowni, obłudzie Siemoniaka, braku możliwości działań pana ministra Bodnara. Bo to, co żeśmy zrobili, to oni zmarnują. Oni naprawdę zmarnują, ale jeszcze bronią się w taki sposób. Ja nie mówię o premierze Tusku, bo Tusk chce. Ja mówię o nich. I zresztą nie wiem, może premier Tusk obrał sobie taką drogę, ale nie wierzę, żeby zgadzał się na to, żeby to było kosztem rysowania na nas tarczy strzelniczych, bo to jest ohydne. To jest po prostu ohydne, sami widzicie, prawda? I to komu on daje zielone światło? Tym oprawcom z CBA, żeby dalej mogli gnębić, rozumiecie? To jest coś niebywałego. Także mam nadzieję, że na wiosnę pójdziemy, wyjaśnimy to wszystko. Zaprotestujemy przed tym. Do dzisiaj widzę te wielkie marsze, ten marsz 4 czerwca, ten marsz 1 października, tylu ludzi, taka atmosfera. W życiu byśmy sobie nie pomyśleli, że tak będzie i że na naszych karkach do władzy dojdą tacy ludzie. Ja myślałem, panie Siemoniak, że pan jest, tak po ludzku mówiąc, tak po męsku, że pan jest fujarą, tak jak mówi Ziobro. A pan jest i fujarą, i kłamcą, i manipulantem. To jest przykre. To jest przykre. I jeszcze nieudacznikiem, bo pan nie umie tymi służbami dyrygować, oni się z pana śmieją. I pan opowiada nam, że musiał pan wziąć kogoś z wewnątrz. Tak?
Obawiam się, że oni szykują teraz jeszcze swój powrót do władzy, między innymi przez utrącenie kandydatury Rafała Trzaskowskiego. Wspomnijcie Państwo moje słowa. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Przyznam się, że nie spodziewałem się, <laughs> że tak to się potoczy. W każdym bądź razie ja jestem do dyspozycji prokuratur, sądów. Bardzo proszę, żeby mnie, jeżeli potrzeba, zbadać na warigrafie, ale i pana, panie Siemoniak. Ja panu pytania zadawał też będę, już takie, które się nie zadaje na wizji, bo pan działa na szkodę nas wszystkich. Nie jest najważniejsze dobro służby, tylko dobro obywateli. Nie służby, obywateli. A to, co pan robi, to wie pan, pan dezawuuje chociażby tę komisję do spraw Pegasusa. Jeżeli pan się słuchał, to proszę zobaczyć, co pan tam zrobił. To pana buta i przekonanie, że ma pan do czynienia z idiotami, jest tragiczne. Naprawdę. To się na was zemści. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i słuchanie i oglądanie mojego kanału. Bardzo Wam dziękuję, żeście mi bardzo pomogli tym, że mam wasze wsparcie. Bez tego to oni by znowu przyszli po mnie o 6 i mnie zamknęli. Chociaż może i do tego dojdzie, nie wiadomo. Ja się nie boję, szanowni Państwo. Co ma być, to będzie, prawda? Ja się przed wami nie mogę zepsuć. Do widzenia Państwu.